Cześć widzowie, cześć youtuberzy. Ten odcinek to będzie unboxing. Unboxing czegoś, co na rynku wcześniej się nie pojawiło. Mianowicie interkom specjalny, dedykowany do offroadu, czyli dla quadowca, dla terenowca, dla adventure'owca i dla pojazdów side by side. Zobaczcie, Cardo PackTalk Edge Offroad. Już Wam pokazuję to cudo. Do tego pudełka jeszcze nie zaglądałem. Jest to e, zupełnie nowy zestaw, który właśnie pierwszy raz w życiu będę rozpakowywał i pierwszy raz w życiu będę widział to urządzenie i miał je w rękach. Już sobie zobaczymy. Oprócz tego, że była instrukcja po obsługi po polsku, dostałem jeszcze dwie naklejki, które wylądują na quadzie na czas testu. A może na dłużej, kto wie, zobaczymy. W każdym razie zaczynamy. Otwieram, tada, uroczyście pudełko z urządzeniem. Przede wszystkim funkcjonalność urządzenia jest fajnie opisana na opakowaniu i to już widać. Jest to troszeczkę inaczej niż to przy innych interkomach, bo te pierwsze opakowanie takie właśnie o, jest, od razu widać. Jest tutaj dużo kurzu, dużo brudu, są skutery śnieżne i są quady, jest side by side. No i samo urządzenie, które wygląda tak. PackTalk Edge od Cardo. Jak sobie poczytam o nim, a w zasadzie już czytałem, to na tym, to urządzenie ma bardzo fajną funkcjonalność, której nie ma Sena, ale o tym Wam powiem później podczas testów. Więc y, sam jestem, chciałbym się przekonać najpierw, jak to działa i czy faktycznie e, tak jest, więc teraz to tylko sobie zobaczymy. Przede wszystkim jest to interkom, który może być stosowany, uważam, na motocyklu typu Adventure, na quadzie, w side by side. Wygodne urządzenie i już przejrzałem ofertę Cardo i słuchajcie, możecie tego samego urządzenia używać na słuchawkach. Takich są do kupienia takie słuchawki, się przypina to urządzenie. Możecie kupić zestaw taki hmm, do kasku, pod czapkę. No jest parę różnych rozwiązań, ale przede wszystkim jest też taki zestaw, który łączy, dzięki któremu można się połączyć tym urządzeniem z na przykład radiem samochodowym przez wyjście audio. Ale o tym później zajrzymy do pudełka. I już otwieramy. Tutaj już jest fajnie. O tak wygląda nasze urządzenie. Ja widzę je pierwszy raz. Proszę bardzo.
Tak wygląda to po otwarciu pudełka. Ładnie. Urządzenie troszeczkę inne kształtem niż, e, niż te, które przywykliśmy oglądać. W sensie ja bynajmniej. Dalej znajdziemy, oprócz urządzenia wyciągnąłem na wkładce, wyciągnę może samo urządzenie, o, i sobie zobaczymy. Przede wszystkim lekkie. Powiem Wam, że to już jest dużą zaletą, że to urządzenie jest po prostu lekkie. E, pokażę Wam je z bliska po wyciągnięciu. Tu w tym urządzeniu jest troszeczkę bardziej skomplikowana, według mojej opinii oczywiście, na tę chwilę e, obsługa, ale może ma to jakiś sens i może ma to mm, odpowiednie zastosowanie. W samym urządzeniu znajdziecie, tak ono wygląda z bliska, znajdziecie cztery, cztery przełączniki. Tu jest jeden, tu jest jeden, tu jest jeden, rolkę, którą się przyciska i rolkę, którą się kręci. O, mogę tutaj pokręcić. Także funkcjonalność przyciskowa tego urządzenia jest całkiem spora. No i nie wiem, jak to będzie użytkowo, bo trzeba pamiętać, co chce się wcisnąć, żeby odpowiednią funkcję e, włączyć. Popatrzcie sobie, proszę. O, tak wygląda nasze urządzenie Cardo. E, na pierwszy rzut oka, od razu Wam mówię, bardzo, bardzo, bardzo dobrze wykonane. I to, co odróżnia to urządzenie od innych, a w zasadzie, hmm, nie wiem, czy odróżnia, w zasadzie inne urządzenia chyba też mają tę funkcjonalność, ale to urządzenie działa w kurzu i wodzie, jest e, pyło, pyło temperaturowo odporne do minus dziesięciu, nie, przepraszam, do minus dwudziestu stopni można go używać, więc w takich naszych warunkach nawet i zimą sobie śmiało pojeździcie i powinno działać. Bateria w tym urządzeniu ponoć trzyma trzynaście godzin, tak jest zapisane na opakowaniu, a wystarczy hmm, piętnaście, nie wiem, wystarczy dwadzieścia minut ładować, żeby dwie godziny znowu z niego korzystać. Już ma nowe połączenie z, e, z ładowarką i z komputerem. Chyba jest tutaj schowane, o. A jest to połączenie, no złap mi tutaj ostrość. Jest to połączenie U S B C, czyli aktualne, nowoczesne, już nie stare. Także uaktualnili to. Oprócz tego w tym urządzeniu jest nowy moduł Bluetooth. Ma tak naprawdę dwa kanały bluetoothowe tutaj są. I nowy moduł Bluetooth pięć dwa nowej wersji, który jest bardziej energooszczędny, lepiej działa, lepiej przesyła dane. Tak bynajmniej wyczytałem. <laughs> To mamy samo urządzenie. I co dalej mamy w tym opakowaniu?
Start here, before coś tam. No i mamy krótkie, krótką, y, kilka instrukcji, jak zacząć ze swoim urządzeniem pracować. Do obsługi urządzenia pobierz aplikację. Tu mamy jeszcze kilka ulotek. E, satysfakcja, PackTalk Edge, e, Safety Information i oczywiście Installation Guide, czyli instrukcja montażu. Taka, o proszę, całkiem spoko. Całkiem nieduża. <laughs> Zupełnie, zupełnie prosta, na pewno bardzo łatwo się to montuje. A jest tutaj też e, krótka instrukcja, e, nie tylko montażu, ale widzę e, uruchomienia. Nie, montażu w różnych kaskach. Ten zestaw powinien pasować do różnego typu kasków. Zaraz zobaczymy, co oni tu jeszcze dali w komplecie i zajrzymy do środka. A o samym montażu jeszcze Wam powiem, będzie, będzie później. O, tutaj mamy drugą wlepkę od Cardo. Tu mamy instrukcję obsługi w języku angielskim, ale jak Wam już mówiłem, dostałem w języku polskim. Brawo, Cardo, brawo! To jest super, że o nas myślicie i jest w języku polskim od razu włożona instrukcja obsługi. Wiele osób ma z tym problem i jest papierowa, a nie tylko w internecie i w telefonie. Co też uważam za duży plus, bo nie każdy chce szukać, nie każdy lubi, a tutaj to jest, po prostu. Także jest w papierze, może nie duże, ale jest. Wyciągamy. Tutaj mamy w pudełeczku jeszcze takie trzy rzeczy. O, jedno wyciągnąłem. Takie trzy rzeczy i tu w jednym z nich, proszę bardzo, poza samym urządzeniem. Zaglądamy do środka. Urządzenie na razie odłożę tutaj, żeby mi nie przeszkadzało. Tu mamy pewnie różne okablowanie i różne gadżety. Tu jest kabel U S B C z bardzo szybkim ładowaniem. Proszę, jedna rzecz. Tutaj mamy bazę mocującą. I to już jest inne rozwiązanie niż było do tej pory. I to jest inne rozwiązanie niż stosuje Sena i to jest inne rozwiązanie niż stosuje, a raczej stosował do tej pory Cardo. Mamy tutaj taką bazę. Proszę bardzo, ta baza jest magnetyczna, ale zobaczcie na końcówki przewodów. Tu, o, tu, tu podłącza się mikrofon, a tu podłącza się słuchawki. I co? I to jest taki mini jack. Możecie sobie te słuchawki podłączyć do kamery i będziecie słyszeć to, co w słuchawkach wam się nagra na kamerze. Proste? Proste. Da się zrobić? Da się zrobić. Samo urządzenie fajnie się przypina do tego, bo przypina się w nowym systemie i już. Już mam przypięte urządzenie. Zobaczcie, ono się przypięło do bazy magnetycznie. To jest ciekawe rozwiązanie, nie widziałem tego nigdy wcześniej i nie wiem, jak to się wpina. Do tego dojdziemy później. <laughs> No, lepiej tego nie popsuć. Dobra, ale to tyle, jeśli chodzi o to. Dalej mamy tu słuchawki. Słuchawki, które, którym Cardo bardzo się chwali. To znaczy, to są słuchawki J B L i jest tutaj logo J B L na tych słuchawkach. I te słuchawki są dosyć, no, powiedziałbym, dosyć, dosyć, dosyć dużych rozmiarów, ale może to nie jest kłopot. Może to będzie ich bardzo wielka zaleta, bo będą grały lepiej niż wszystkie inne. No i oczywiście to, o czym mówiłem wcześniej, zwykły wtyk u, e, mini jack. I co? I możecie takim mini jackiem zamiast słuchawek podłączyć sobie wejście do kamerki i macie audio z tych słuchawek. Po prostu nagrywacie od razu na vloga. I jakby była funkcja ech, zbierania z mikrofonu i słyszenia się w słuchawkach, to wasz problem vlogowania właśnie się rozwiązał. Tutaj, o, ale nie wiem, czy jest taka funkcja, o tym przekonam się później, jak będę już użytkować urządzenie. Tutaj mamy mikrofon na pałąku, taki. Ten pałąk taki tutaj, taki trochę, wydaje mi się, gruby. No, na pewno w niektórych kaskach będzie problem z zamontowaniem. W takim kasku jak na przykład jest Airoh, w Airohu tym z odwracalną szczęką, gdzie jest miejsce na mikrofon i jest go bardzo mało, a tego podejrzewam tam będzie ciężko zamontować. Jeszcze to nie wszystko, jeszcze tutaj mamy parę rzeczy w tym pudełku. Już Wam pokazuję. Ciepło się zrobiło. Jesteśmy w studiu i ogrzewanie jest elektryczne. To znaczy grzejniczek elektryczny, bo tu nie ma ogrzewania. Ale i tak jest fajnie, bo w lato jest piętnaście i w zimę też jest piętnaście. <laughs> Takie studio. Tu mamy takie dwa przylepce. Raz, dwa. Pewnie do pozycjonowania. Tutaj mamy podkładki i przylepce do słuchawek. Jakieś takie, o, żeby to zamocować. I tu mamy takie coś do mycia. To taka szmatka, żeby umyć. Bo co jest takiego w tym urządzeniu? To znaczy to urządzenie się przykleja do kasku. Przykleja się za pomocą takiego przylepca, a to jest baza tak naprawdę przylepcowa do tego, żeby tu <clears throat> przymocować bazę. To jest przylepiec, żeby do kasku zamocować bazę, do której bazy wkłada się interkom. Bazy możecie sobie kupować na różne kaski, ale przylepiec zawsze będziecie musieli też kupić. Nie wiem, czy to jest w zestawie. A tutaj mamy jeszcze takiego klipsa. Tu jest jeszcze taki klips i prawdopodobnie można to też po prostu tym klipsem zamocować do kasku. Ale zobaczymy, jak będę montować to w następnym odcinku, bo wyjdzie ten trochę przydługi, a i tak już jest przydługi. Tutaj mamy mikrofon. Mikrofon ten już znam, bo to jest taki sam mikrofon, jaki właśnie montowałem do tego, żeby nagrywać dla Was vlogi audio, bo mój mikrofon, który używałem od Seny, padł. Ten mikrofon jest taki, o, i ma takie, o, takie specjalne wejście, które służy do tego, żeby podłączyć go do bazy. I to jest tu wszystko, bo tutaj nic więcej już w tym pudełku nie ma. O, jakieś tylko wkładeczki.
Ale i tak zdaje mi się, że nic więcej potrzebne nie jest. To jest nasze urządzenie. Zobaczcie jeszcze raz z bliska. Już Wam pokażę. I zostańcie do samego końca.